Cześć, Paweł.
Z tej strony Łukasz.
Konrad.
Awanturnik K dwadzieścia, wydawnictwo Witchtower Publishing. Jak wiecie, zwiększyliśmy swój skład osobowy i w związku z tym z pełnym zapałem przystępujemy do odkopywania się z różnych zaległości, które nam się przez miniony rok pozbierały, i jedną z takich zaległości, która gdzieś mocno nas wyrzutami sumienia gryzie, jest konkurs na lokalizację w próżniaczym mieście Galiath, który y, zakończył się rok temu i do tej pory z uwagi na różne perturbacje nie został jeszcze rozstrzygnięty. W konkursie nadesłanych zostało kilka prac i one zdecydowanie zasługują na wyróżnienie, a ich autorzy na przeprosiny, że tyle musieli czekać na naszą decyzję. A więc zacznijmy od pierwszego miejsca, o którym opowie Konrad.
Chcielibyśmy pogratulować pierwszego miejsca osobie, która stworzyła gildię kartograficzną. Nie dość, że sam pomysł, jeżeli chodzi o zakotwiczenie w jeszcze przecież budującym się lorze, wypadł genialnie, tym bardziej, że rzuca światło na coś, co chcieliśmy Wam otworzyć, czyli na północną część naszego świata, która jest na razie e, przykryta całunem niewiadomej. Po drugie, jest na tyle szczegółowy ten opis i ma tyle świetnych zahaczek, że zasłużył jak najbardziej na pierwsze miejsce na podium.
A nagrodą za pierwsze miejsce jest taka oto mapa e, Królestwa Weleny e, i Republiki Weleny, a więc e, tej części naszego świata, e, która klimatem nawiązuje do e, rewolucji francuskiej, wojny domowej i e, międzyrasowej ludzko-elfiej wzajemnej rzezi. Znajduje się na północnym wschodzie południowej Ekumeny, a więc dość blisko tych zalanych niebieską farbą terenów północnej półkuli, które próbuje badać właśnie gildia kartograficzna. Także ta mapa wędruje do autora, z którym skontaktujemy się mailowo.
Na drugim miejscu mamy twórcę Bastionu Hrothgara, który znajduje się blisko honoru Embremena, który jest mostem do niego prowadzącym. Tutaj oceniliśmy przygotowanie tej lokalizacji od strony opisowej. Bardzo dokładnie, z detalami, z zahaczkami fabularnymi, które możemy wykorzystać w przypadku nowych przygód. Widać też sporo pracy włożonej w zapoznanie się z materiałem, który już jest u nas dostępny, tak więc gratulacje. I za to miejsce mamy
Piękną, z, razem z opisem mapę naszych karmazynów razem z portem Karsan. Ta mapa leci do autora, który zajął drugie miejsce.
Trzecie miejsce dla projektu nie pojedynczej lokalizacji, ale całej dzielnicy. Dzielnicy, która świetnie wpisuje się w klimat naszego miasta Galiath i pokazuje, że autor nie tylko zapoznał się z materiałami, ale również spędził chwilę nad analizą dostępnego, stworzonego przez plan Janusza planu tego miasta. A ta dzielnica to plac, nazywa się tak dlatego, że dwa tysiące lat temu, gdy miasto powstawało, był to po prostu plac składowy.
Ale gdy robisz plac składowy na budowie, która trwa dwa tysiące lat i której przedmiotem jest budowla porównywana do naszej mitycznej wieży Babel, no to po dwóch tysiącach lat ten plac zmienia się w morze slumsów, chatek, domostw troszeczkę lepszych, budowniczych inżynierów, niewolników i wszystkich tych, którzy na tej budowie pracują. Tutaj ten fragment, który został przesłany, właściwie można na zasadzie kopiuj wklej wykorzystać jako element, czy to w podręczniku, w opisie świata, czy w module dotyczącym Galiath, i to postanowiliśmy docenić, a dla
A dla zwycięzcy tego miejsca mamy taką oto piękną mapę Nulheim. Jest to odpowiednik naszego Mordoru, znaczy nam znanego Mordoru, miejsce, gdzie możemy spotkać zło z dobrem i to w dużych ilościach. Myślimy, że dosyć fajnie wpisuje się w lore i awanturniczy, i szeroko pojętego fantasy.
I niedługo zrobimy o tym osobny film. Jeszcze zdecydowaliśmy się szczególnie wyróżnić autora, który przesłał aż trzy lokalizacje, z których każda w pojedynkę no, zasługiwałaby na podium, ale ponieważ naruszył regulamin konkursu, przewidując jedną lokalizację, no nie wiedzieliśmy, nie mieliśmy pomysłu, jak uczciwie porównać jego pracę z pozostałymi, a też nie chcieliśmy wybierać jakiejś gradacji. Także wszystkie trzy prace ze specjalnym wyróżnieniem, wszystkie trzy z pewnością zostaną przez nas wykorzystane. Pierwsza z nich to tawerna pod rozbitym kaprem, tawerna, która ma rewelacyjny er pe gowo awanturniczy klimat, która doskonale oddaje naturę miasta. Mieści się co prawda w porcie, ale w niewielkim porcie, gdyż Galiath, które chociaż, choć jest wielką metropolią, to jako takiego portu handlowego nie ma. Tę funkcję pełni dla niego sąsiednie miasto. Jest niewielki port pasażerski, do którego przybywają liczni pielgrzymi i tawerna pod rozbitym kaprem jest tym pierwszym miejscem, które je wita. Nazwa dość dosłownie odzwierciedla wygląd budynku, w którym mieści się tawerna, mianowicie w fasadę budynku wmurowany, wpasowany, wteleportowany jest wrak pirackiego kapra. Nie straszy on jednak swoją posępną sylwetką, a jest czymś w rodzaju zawieszki na różnego rodzaju proporcje, małe relikwie czy inne fetysze, które pozostawiają tutaj przybywający, przybywający do miasta pielgrzymi. Oprócz dość dobrego opisu, tawerna zawiera plotki na swój temat, zawiera pewną weryfikację tych plotek dla mistrza gry oraz zahaczki fabularne, także jest to również materiał, który właściwie na zasadzie kopii wklej można w stu procentach wykorzystywać w dowolnym module poświęconym światowi eposów starożytnych mocy i na pewno to będzie miało miejsce.
Tak jakby drugą częścią tej pracy była piekarnia Złoty Talarek. Fantastyczne miejsce pod kątem fabularnym, ponieważ mamy do czynienia z piekarnią prowadzoną przez hobgobliny z rodziny Goldfingerów.
na pozór szanowaną rodzinę, która dostarcza wszystkim jedzenie i strawę każdego dnia, a pod spodem możemy znaleźć fabularne odniesienia do konszachtów z tym ciemnym świadkiem, który gdzieś tam przez ten nasz Galiath się przewija. To, co jest bardzo fajne i co może być super przydatne dla ewentualnych mistrzów gry, jeżeli damy radę to fajnie wpleść w nasz podręcznik, ewentualnie w przygody, to są te zahaczki, o których już wspominał Paweł. Tutaj jedna bazująca na porwaniu jednego z członków rodziny, nie będę zdradzał kogo, no bo tak jakby to by była troszkę zdrada fabularna, a druga dotycząca znikającego towaru. Domyślamy się, że to nie jest mąka.
Jeżeli chodzi o trzecią lokalizację, którą e, mamy zaszczyt tutaj chwalić, jest to Galeria Vincenta Wrota. I co ciekawe, sama w sobie galeria jest miejscem spotkań śmietanki, czy też e, konszachtów najbogatszych mieszkańców Galiath i jako miejsce nie jest zbyt wybijająca się na tle innych lokalizacji ociekających złotem w tym mieście, tak najciekawszy jest jej właściciel. Vincent Wrot jest to były gladiator, wyzwoleniec, w tle którego żywota przeplatają się polityczne wątki z całego naszego świata. W związku z tym nie chcę zdradzać, co się dzieje, natomiast może być sporo ciekawych zahaczek, a jego renoma z jednej strony wyzwoleńca, z drugiej strony osoba, która, osoby, której, która w swojej galerii trzyma żywy inwentarz, to jest innych niewolników, może dać pole do popisu każdemu mistrzowi gry. Także gratulujemy za wszystkie trzy lokalizacje i w związku z nimi do autora ich ląduje.
Kolejna mapa jest to mapa Dagorii, stworzona przez, jak wszystkie zresztą pozostałe, bo o tym nie wspomnieliśmy, niepraktycznego kartografa, a wydrukowana przez Digital Trinity, a więc naszych dwóch partnerów w tej drodze do ofiarowania Wam polskiego D dwadzieścia Ida. Mi tutaj w czasie, jak tu nagrywaliśmy, przyszedł do głowy pewien pomysł, ale ponieważ nie skonsultowałem go jeszcze w naszym triumwiracie, to być może, jeżeli zostanie zaakceptowany, będzie w poście, który będzie zajawką dla tego wideo, także przeczytajcie ten post do końca. Dzięki bardzo i obserwujcie nasze social media.
Pozdrawiamy i do zobaczenia, nie?